Dzień dobry, cześć, tym razem spod wody. Żartuję oczywiście. Zaczęliśmy ten film od sekwencji podwodnej z tego względu, że przed dzisiejszą wycieczką bardzo warto się mocno schłodzić. Albowiem chciałbym Was dzisiaj zaprosić na wspólną przejażdżkę przez miejsce zwane Wąwóz Theriso. I sam dojazd i przejazd wąwozem stanowią dobry pretekst, żeby wypożyczyć rower ze wspomaganiem elektrycznym. Tak jak opowiadałem w pierwszym filmie z Krety, z trasy Maleme Gerani. Myślę, że jest to rzecz warta swojej ceny, gdyż wypożyczenie zwykłego roweru na jeden dzień to koszt dziesięć euro, a elektrycznego dwadzieścia euro. I są to ceny z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Sam dojazd do wąwozu nie powinien nastręczać większych trudności. W opisie do filmu znajdziecie link do śladu G P S z mojej wycieczki, jeżeli oczywiście jesteście zainteresowani przejażdżką. I trasa prowadzi właściwie samymi bocznymi drogami. Nie polecam natomiast zwiedzania samochodem. Dlaczego? Wąwóz jest bardzo wąski w wielu miejscach i droga ledwo się w nim mieści tuż obok potoku. Tak więc w wielu miejscach, gdzie chcielibyście przystanąć, przycupnąć z boku, popodziwiać trochę, autem po prostu nie zaparkujecie. Największy pojazd, który jest w stanie tego dokonać i to w ograniczonej liczbie miejsc, no to jest po prostu skuter. Ale zawsze możecie się umościć wygodnie na kanapie i zwiedzać wąwóz razem ze mną na rowerze. Zapraszam na wycieczkę. Wąwóz ma około sześciu kilometrów długości i jest otoczony skalnymi ścianami do trzystu metrów wysokości. Droga biegnie wzdłuż potoku Kladisos, który w porze deszczowej zamienia się w rwącą rzekę. Latem wąwóz jest suchy, ale za to zielony. Otaczają go drzewa oliwne, cyprysy i platany. Wąwóz ma swój wyczuwalny mikroklimat. Jest tu odczuwalnie chłodniej niż na przykład na wybrzeżu. Przy odrobinie szczęścia można tu wypatrzyć kozice kri- kri, które są symbolem Krety, albo przelatujące nad głowami ptaki drapieżne, takie jak sokoły czy myszołowy. Warto zwrócić uwagę oczywiście na ściany wąwozu. W wielu miejscach bowiem widać ciekawe formacje skalne, które powstały miliony lat temu, kiedy Kretę pokrywało jeszcze morze.
Theriso to jedno z niewielu miejsc na Krecie, gdzie można zobaczyć lasy kasztanowe. Coś raczej niezwykłego na tej bardzo suchej wyspie. Wąwóz jest też dobrym miejscem do jazdy na rowerze. Ruch tutaj jest niewielki, a znakomita większość kierowców jedzie bardzo, bardzo ostrożnie. Oprócz rowerzystów możecie tutaj również spotkać pasjonatów wspinaczki skalnej. Pionowe ściany wąwozu są znanym terenem wspinaczkowym. Wąwóz Theriso to nie tylko spektakularny krajobraz, ale także miejsce o bogatej historii. To właśnie tutaj w tysiąc dziewięćset piątym roku Eleftherios Venizelos, jedna z najważniejszych postaci w historii Grecji, zainicjował rewolucję, która miała na celu zjednoczenie Krety z Grecją. Kreteńska rewolucja w Theriso, znana również jako rewolucja Theriso tysiąc dziewięćset pięć, była kluczowym momentem w historii Krety i miała ogromne znaczenie dla przyszłości Grecji. To wydarzenie nie tylko wzmocniło dążenia Krety do zjednoczenia z Grecją, ale także umocniło pozycję jej lidera, Eleftheriosa Venizelosa, który później stał się jednym z najważniejszych polityków w historii nowożytnej Grecji. Pod koniec dziewiętnastego wieku Kreta była w trudnej sytuacji politycznej. Po stuleciach osmańskiego panowania wyspa stała się autonomicznym regionem pod nadzorem międzynarodowym z rządem kierowanym przez księcia Jerzego, syna króla Grecji. Pomimo autonomii Kreta wciąż nie była częścią Grecji, co budziło niezadowolenie wśród lokalnej ludności, która od pokoleń marzyła o pełnym zjednoczeniu z państwem greckim, procesie nazywanym Enosis. Rządy księcia Jerzego, choć początkowo postrzegane jako krok w stronę niepodległości, szybko zaczęły budzić sprzeciw. Książę był autorytarny, ignorował lokalne interesy i otaczał się urzędnikami lojalnymi wobec niego, co wywołało niezadowolenie wśród Kreteńczyków. Jednym z głównych krytyków jego polityki był właśnie Eleftherios Venizelos, młody prawnik i polityk z Chanii, który już wcześniej angażował się w walkę o niezależność wyspy. W marcu tysiąc dziewięćset piątego roku Venizelos wraz z grupą zwolenników zdecydował się na otwarty bunt przeciwko księciu Jerzemu. Za swoją bazę wybrał wioskę Theriso, położoną w górach u końca naszego malowniczego wąwozu, który naturalnie chronił powstańców przed atakami.
Wioska szybko stała się centrum rewolucji. Wkrótce Venizelos ogłosił deklarację z Theriso, w której publicznie zażądał zjednoczenia Krety z Grecją. Dokument ten potwierdzał też prawo Kreteńczyków do samostanowienia oraz krytykował rządy księcia Jerzego jako niesprawiedliwe i niezgodne z wolą narodu. Rewolucjoniści zdobyli poparcie większości Kreteńczyków, a ich działania szybko zyskały rozgłos w Europie. Wielkie mocarstwa, Wielka Brytania, Francja, Rosja i Włochy, które nadzorowały autonomię Krety, z początku próbowały negocjować, ale w końcu zmusiły księcia Jerzego do ustąpienia ze stanowiska. Rewolucja Theriso była początkiem błyskotliwej kariery Venizelosa. Po rezygnacji księcia Jerzego Venizelos odegrał kluczową rolę w formowaniu nowego rządu na Krecie, a jego wpływy zaczęły wykraczać daleko poza wyspę. W kolejnych latach Venizelos stał się premierem Grecji i jednym z głównych architektów współczesnego państwa greckiego. Choć Kreta oficjalnie stała się częścią Grecji dopiero w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, rewolucja Theriso z tysiąc dziewięćset piątego była kluczowym krokiem na drodze do tego celu. Wyspa zyskała większą autonomię i demokratyczne rządy, co przygotowało grunt pod późniejsze zjednoczenie z Grecją. Dzisiaj wioska Theriso jest czymś więcej niż tylko punktem turystycznym. To miejsce, które przypomina o dążeniach Kreteńczyków do wolności i ich niezłomnym duchu. Spacerując po wiosce można zobaczyć budynki związane z rewolucją, a niewielkie muzeum w centrum opowiada o tamtych czasach i o roli Venizelosa. Theriso jest symbolem walki o wolność, a oprócz tego świetnym miejscem jako punkt startowy do wypraw trekkingowych w Góry Białe, Lefka Ori, ale to już temat na zupełnie inną opowieść. Biorąc pod uwagę, że cała powrotna droga prowadzi cały czas w dół aż do wybrzeża, więc nieważne czy mamy w rowerze wspomaganie czy też nie, Theriso możemy połączyć podziwianie widoków z urokami innego typu. Lokalny klimat tutaj bowiem oznacza również świetną kuchnię. Możecie tutaj spróbować naprawdę lokalnych potraw, takich jak stifado, czyli duszona wołowina z cebulą i przyprawami, anticristo, czyli jagnięcina pieczona w specjalny sposób, oraz dakos, czyli coś w rodzaju greckiej wersji bruschetty z pomidorami, oliwą i serem mizitra. Po cielesnej, a może i nie tylko, regeneracji możemy ruszyć w dół. Przed nami pięćset metrów różnicy poziomów, z około pięćset sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza do sześćdziesięciu metrów nad poziomem morza w wiosce u początku wąwozu, czyli tym razem w dół. Szczerze mówiąc, nie byłem w stanie podjechać tutaj w tempie znacząco szybszym niż tempo sprawnego piechura, I zajęło mi to coś około albo ponad dwóch godzin. Elektryk tutaj jest bardzo wskazany. Natomiast w dół, no jazda w dół, no to już jest co innego.
No i tak w dwadzieścia parę minut znaleźliśmy się z powrotem w Perivolia, prawie już na przedmieściach Chanii. Droga powrotna na wybrzeże, jak i sam dojazd, nie są już tak ekscytujące jak wąwóz Theriso. Tak więc dziękuję już Wam za wspólną wycieczkę oraz za obejrzenie tego materiału w całości. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie proszę łapkę w górę. Jeżeli trafiliście tutaj przypadkiem, a wahacie się, czy subskrybować, bo lubicie rowery, ale na przykład Kreta to jest zdecydowanie zbyt upalne miejsce dla Was, nie obawiajcie się, na kanale pojawiają się cały czas filmy z rozmaitych miejsc, a subskrypcje, w przeciwieństwie do wielu innych rzeczy, nie są limitowane, więc śmiało naciskajcie przycisk. Jeszcze raz dziękuję za wspólnie spędzony czas i żegnam się już. Do następnego razu.